Przed nami radny, pełnomocnik posła Eugeniusza Czykwina, przewodniczący Rady Powiatowej S L D, pan Józef Kimera. Kilka dni temu otwarliśmy tutaj biuro poselskie pana posła Czykwina. Pan jest jego pełnomocnikiem. Na co mogą liczyć suwalczanie, przecież nie tylko miłośnicy i zwolennicy partii?
Funkcji tutaj wymienionych było bardzo dużo i ktoś tu może mnie posądzać, nie wiem, o jakieś zawłaszczanie całej, całej, całej sceny politycznej po stronie lewicowej i, i określenie pełnomocnik posła Eugeniusza Czykwina też jest no, za, za daleko posunięte. No, jeżeli już, to bardziej, bardziej właściwe byłoby określenie społeczny asystent. I ja tu wcześniej w wypowiedziach dla mediów, mówiąc o pracy biura, powiedziałem, że będę taką osobą kontaktową między, między, między wyborcami posła, między suwalczanami, którzy chcieliby jakieś sprawy, z jakimi sprawami u pana posła, do pana posła się zwracać, zgłaszać te sprawy, więc tutaj, tutaj będę, będę tym pośrednikiem, przy czym godziny otwarcia biura poselskiego to jest wtorek i czwartek w godzinach od dziesiątej do dwunastej trzydzieści i w tych godzinach będzie tutaj w biurze osoba, która takie ewentualne zgłoszenia będzie przyjmowała.
Zgłosić. To bardzo ważne tutaj taki kontakt, żeby elektorat lewicowy mógł zwracać się do swojego posła. Nie mamy niestety naszego posła z miasta Sojuszu, natomiast pan poseł no, deklarował daleko idącą pomoc, choć oczywiście był, mówił o ograniczonych możliwościach.
Tak, rzeczywiście Sojusz Lewicy Demokratycznej ma tylko jednego posła w, w okręgu, w okręgu podlaskim, który, który obejmuje swoim zasięgiem całe województwo podlaskie. Ale trzeba, trzeba tutaj zaznaczyć, że poseł Eugeniusz Czykwin to jest bardzo doświadczony parlamentarzysta, wieloletni. Nie chcę tutaj się popełnić, popełnić jakiegoś błędu, ale zdaje się, że to już jest siódma kadencja pana, pana posła. I też chcę, chcę powiedzieć, że jest to poseł no, bardzo aktywny, chociażby, chociażby przez to, że biuro, które otworzył w Suwałkach, jest jego siódmym biurem w tymże okręgu. Więc nie możemy, nie możemy tutaj powiedzieć, że, że ogranicza się gdzieś tylko do południowej części województwa, ale również sięga tutaj daleko na północ. A przecież Suwałki to, to miasto drugie co do wielkości w naszym województwie.
No, bardzo ważne i tutaj liczą ludzie, o ile się orientuję, na pomoc poselską. Czy to, że mamy tylko jednego posła, to jest jakiś wykładnik oczywiście słabości lewicy i S L D?
No można tak powiedzieć, nie liczy się ilość, ale jakość. To i tutaj, i tutaj jest, jest ba- bardzo, bardzo ważna sprawa. No co do, co do tej słabości, rzeczywiście w poprzednich wyborach Sojusz Lewicy Demokratycznej w tym okręgu dysponował dwoma mandatami, było dwóch, dwóch posłów. No a, a biura poselskiego w Suwałkach też trzeba powiedzieć nie mieliśmy, dlatego bardzo mi zależało na tym, aby, aby w tej kadencji parlamentarnej, pomimo tego, że poseł jest tylko jeden, żeby to biuro jednak w naszym mieście zostało, zostało otwarte po to właśnie, żeby, żeby odbudowywać wizerunek Sojuszu Lewicy Demokratycznej w naszym mieście, bo y, Suwałki zawsze, zawsze były y, miastem lewicowym, o sympatiach lewicowych. Mówiło się nawet y, o czerwonych Suwałkach.
Czerwone Suwałkach, tak się mówiło, fakt.
Tak, także myślę, że ten, że ten elektorat lewicowy, o sympatiach lewicowych, o poglądach lewicowych jest, jest bardzo, bardzo duży w naszym mieście i, i do tego elektoratu, do tych wyborców, do, do mieszkańców naszego miasta jest między innymi skierowane to biuro poselskie, żeby, żeby ci, ci mieszkańcy mogli tutaj przyjść i, i swoje problemy, swoje, swoje sprawy zgłosić, przekazać do, do posła.
To biuro poselskie, które nie jest tylko czynne dwa dni w tygodniu. A jaka jest działalność, jest pan jednocześnie przewodniczącym Rady Powiatowej S L D, jaka jest oferta S L D dla tych no, wyborców, których przecież sporo jeszcze zostało i którzy no, oczekują aktywnej działalności S L D tutaj? Jaka według pana jest kondycja partii i, i w ogóle elektoratu lewicowego?
Oczywiście, oczywiście można powiedzieć tak, że ta kondycja y, na pewno powinna być lepsza i mogłaby być zdecydowanie lepsza, ale w mojej ocenie nie jest, nie jest to sytuacja Dramatyczna, bo po pierwsze trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć tak, że Sojusz Lewicy Demokratycznej działający w Suwałkach i w powiecie suwalskim, bo jestem przewodniczącym Rady Powiatowej, więc odno-, odnosimy się tutaj również do, do, do powiatu suwalskiego, ziemskiego. Trzeba powiedzieć, że w Radzie Miasta Sojusz Lewicy Demokratycznej dysponuje trzema mandatami.
No, czyli jesteście współgospodarzami miasta, wchodzicie w skład koalicji.
Nie jest może, nie jest, nie jest, oczywiście, że tak, wchodzimy w skład koalicji. Nie jest może to imponująca liczba na dwudziestu trzech radnych w Radzie Miasta, ale znowu, znowu chciałbym zwrócić do tego, do tego stwierdzenia użytego wcześniej, nie liczy się ilość, a jakość. Chcę też powiedzieć i zwrócić uwagę na to, że Sojusz Lewicy Demokratycznej dysponuje mandatem w Radzie Powiatu Suwalskiego. Co prawda tylko jednym, ale, ale to też jest, jest jakiś zaczątek na przyszłość pod, pod przyszłe wybory samorządowe, jeśli można tak powiedzieć. I to też, to też trzeba powiedzieć, że Sojusz Lewicy Demokratycznej wcześniej, wcześniej takiego, takiego mandatu w Radzie Powiatowej nie posiadał.
Rozumiem. Jakie są wasze no to, działania w najbliższym okresie czasu? Co planujecie zrobić, żeby ten elektorat wasz, znaczy elektorat zwolenników, ludzi o przekonaniach lewicowych w jakiś sposób powiększyć? Jaki będzie, jakie działania będą w Radzie, w Radzie Miasta, w, w mieście?
To z... Więc tak, oczywiście, oczywiście tutaj,
Bo ja wiem, że w tej chwili no, oczywiście są to problemy czysto logistyczne. No, ciężko, trudno jest dotrzeć, jak się nie ma lokalu do ludzi, jak się nie ma pieniędzy i nie ma się mediów, trudno jest docierać, ale ci ludzie no, czekają w jakiś sposób na wasz ruch, zarówno jeżeli chodzi o sprawy związane z mieszkaniami, z kryzysem gospodarczym, chociażby z emeryturami, które w najbliższym czasie mają.
no i tutaj, tutaj pan redaktor poruszył, poruszył kilka, kilka ważnych tematów, no i może zacznę od tego ostatniego, od tych chociażby emery-, emeryturach, czy pomyśle partii rządzących, koalicji rządzącej o podniesieniu wieku emerytalnego do lat sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu siedmiu, przepraszam, dla kobiet i mężczyzn. I tutaj Sojusz Lewicy Demokratycznej właściwie na, na arenie krajowej wyszedł z inicjatywą zorganizowania referendum na temat wieku emerytalnego. Po pierwsze, czy, czy jesteśmy za podniesieniem wieku emerytalnego do lat sześćdziesięciu siedmiu, a po drugie, czy jesteśmy za, za Ograniczeniem czasu pracy kobiet i mężczyzn i tutaj w przypadku kobiet trzydzieści pięć lat, w przypadku mężczyzn czterdzieści.
Mhm.
Po przepracowaniu takiego okresu ta emerytura byłaby, po prostu należałaby się każdemu, każdemu z, z pracujących. Inna sprawa, czy, czy zechciałby na tą emeryturę przechodzić, bo to jest, to jest zupełnie inna kwestia, ale, ale tą, tą, tą świadomość by miał. I w związku, w związku z tym Sojusz Lewicy Demokratycznej również w Suwałkach zaangażował się w, w tą akcję, w akcję zbierania podpisów pod, pod tym wnioskiem o, o ogłoszenie, o referendum. No i no, muszę się pochwalić, że dotychczas, tak jak w Polsce mówi się, podaje się liczbę dwustu tysięcy zebranych podpisów pod tym wnioskiem, tak w Suwałkach ta liczba już w tej chwili przekracza tysiąc podpisów, około tysiąca stu podpisów. Jeszcze do końca miesiąca te podpisy zbieramy, także zachęcam wszystkich chętnych, którzy, którzy chcą się podpisać pod, pod naszym wnioskiem. Można to zrobić czy to w biurze właśnie poselskim w tych godzinach, o których mówiłem, czyli wtorek i czwartek od dziesiątej do dwunastej, czy to też przez kontakt osobisty ze mną, czy z którymkolwiek z radnych. Muszę, muszę przyznać, że, że akcja ta cieszy się z dużym zainteresowaniem wśród, wśród mieszkańców miasta i dużym zainteresowaniem wśród sympatyków Sojuszu Lewicy Demokratycznej, którzy angażują się w akcję zbierania podpisów. Jest, jest tak, że nie tylko członkowie, członkowie partii te, te podpisy zbierają, ale przychodzą, zwracają się do mnie osoby z zewnątrz, osoby sympatyzujące, które mówią wprost: proszę bardzo, ja, ja chcę pomóc w zbieraniu tych podpisów, proszę dać mi, dać mi listy. I takie, takie osoby bardzo aktywnie się angażują. Więc to jest również jeden z elementów, o którym pan redaktor wspomniał wcześniej, działania czy jakiejś aktywizacji samych, samych członków tutaj Sojuszu Lewicy Demokratycznej w Suwałkach, ale również otwarcie się na, na społeczeństwo, na potencjalnych również wyborców przecież, tak?
Programu i działania. Ruch Palikota, który zdobył znacznie więcej głosów w wyborach i jest dużo bardziej aktywny w tej chwili, on obwieszcza, że będzie głosował za Wprowadzeniem tych nowych praw emerytalnych sześćdziesięciu siedmiu lat. Czy czujecie oddech ruchu Palikota tu w Suwałkach? W jakiś sposób przesz- przeszkadza wam, pomaga, w ogóle go nie ma?
No, muszę, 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 muszę tutaj powiedzieć, że ten oddech to raczej czuć z telewizora, jak, jak to pan Palikot gdzieś tam przed Sejmem puszcza tego dymka, <laughs> czy, czy, czy też w jakiś inny sposób próbuje zdejmować krzyż w parlamencie, no, gdzie też już o tym, o tym ucichło, więc te takie działania to są raczej, raczej centralne i mam wrażenie, że ruch Palikota to sam Palikot. No, w ogóle jeżeli chodzi o miasto Suwałki, to, to nie widać żadnych, żadnych inicjatyw ze strony ruchu Palikota. Tak jak w wyborach gdzieś tam raz czy drugi ktoś, ktoś się pojawił w mieście, tak teraz jest zupełnie cichutko, a poseł, poseł z ruchu Palikota, który do Suwałk ma bardzo blisko, bo przecież jest, jest z Augustowa, w, jak na razie w tych Suwałkach nie, nie zawitał i minęło już przecież te sto dni od, od złożenia, złożenia przysięgi parlamentarnej. Poseł, poseł jest już, już ponad sto dni posłem, a biura poselskiego w mieście drugim co do wielkości w województwie jednak nie otwiera. Wydawałoby się, że będąc, będąc posłem z Augustowa, powinien ten okręg przede wszystkim, w tym okręgu się powinien przede wszystkim angażować, więc trudno mówić tutaj o oddechu. Nie oznacza to, nie oznacza to jednak, że, że nie jesteśmy otwarci na jakieś, na jakieś wspólne inicjatywy. Oby tylko te inicjatywy były, były rozsądne i, i związane z ideą lewicową i z, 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 naszymi, z naszymi poglądami. Bo przecież właśnie, właśnie w jedności, w jedności jest siła i tutaj, jeżeli chodzi o lewicę, to nie myślę tylko o Sojuszu Lewicy Demokratycznej czy, czy ruchu Palikota. Są też jeszcze inne ugrupowania, czy, czy to chociażby Unia Pracy, czy, czy, czy Zieloni, czy, czy też wiele, wiele innych, czy chociażby Krytyka Polityczna. W jedności jest siła i myślę, że, że do wyborów najbliższych, czyli tych wyborów europarlamentarnych, uda się razem coś, coś wspólnego, coś wspólnego tworzyć. O silna, silna lewica to, to lewica w jakiś sposób zjednoczona.
Zjednoczona.
To, to tak jak pokazują najnowsze sondaże, sondaże wyborcze, gdzie popularność dla, dla partii rządzącej, popularność dla rządu, dla premiera wali się na łeb, na szyję, z tygodnia na tydzień spada po kilka, kilkanaście nawet procent.
O, jakie kilkanaście to przesada.
Może, może przesadziłem, ale, ale, ale w, w tej chwili, w tej chwili no, no premier, premier Donald Tusk jest, jest, jest grubo pod kreską, chociażby ostatni sondaż Homo Homini, siedemdziesiąt procent opinii negatywnych, więc to, to, to naprawdę bardzo, bardzo dużo.
<laughs> Na pewno nawet. O pięć, pięć, tak, procent.
W, w poprzednich latach przy takich, przy takich, przy takich sondażach no, padały rządy. <laughs>
Dobrze. Dziękuję uprzejmie za rozmowę. Mam nadzieję, że to będzie kolejne, będziemy prowadzili dyskusję na temat lewicowości i jej stanu w Suwałkach.
Dziękuję bardzo, dziękuję Państwu.